Hej moi drodzy, jak widzicie, mam jeszcze tutaj całkiem antyczny numer Just Kick It, który znalazłem między moimi rzeczami, które sobie trzymam na później i doszedłem do wniosku, że nie ma co tego trzymać. Ja potrzebuję sobie uzupełnić kolekcję. Tutaj są dwie saszetki. Karty limitowane już posiadam, bo tą gazetę kiedyś otwierałem, ale nie chciałem otwierać wszystkich naraz, zostawiłem sobie jedną, no to mamy limitkę Fabiańskiego oraz Shaqiriego na wymianę. Ale oczywiście nawet nie mam tej kolekcji wprowadzonej na Last Sticker, więc po prostu sobie to na razie potrzymam. Wy już wszyscy pewnie dawno to pokończyliście, a ja dalej się z tym babram. Kombarow, Evra, Coleman, Olson, Mats Hummels. Podpis, signature. Fajnie karty wyglądają. Czadzik. I mamy jedenastkę Polski i tej karty na pewno nie mam, bo nie widziałem jej nawet jeszcze, chyba nawet na żadnym filmiku. Dobra. No to przynajmniej tyle, że coś fajnego z tego wyciągnąłem. Kaderabek, Modric, Maxim, Kanu. Mamy Schneiderlina, to raczej mam. I mamy Nainggolana, zwykłą bazóweczkę. Dobra, tyle. Bardzo, bardzo krótki filmik. Do zobaczenia w następnych produkcjach. Cześć!